Siemano widzowie, w dzisiejszym materiale otworzyłem swoją pierwszą skrzynkę na serwerze rapy kropka p l na trybie Box P V P. Pod ostatnim filmem wbiliście sto łapeczek, dlatego dzisiaj wlatuje odcinek. Jeżeli dzisiaj uda wam się wbić sto lajków do końca dnia, to jutro pojawi się kolejny film. Miłego oglądania. Okej widzowie, także słuchajcie, jesteśmy już na drugim odcinku z Box P V P. I słuchajcie, przede wszystkim zacznijmy od tego, kto wygrywa kita, ponieważ pod ostatnim odcinkiem powiedziałem, że rozlosuję dla was kita, więc kit rapy wygrywa Elektropel. Serdecznie ci gratuluję, wariacie. Zgłoś się do mnie, bądź po prostu wbij na serwer i zrobimy wymianę. Także napisz do mnie na Discordzie, masz mojego Discorda w opisie, także serdecznie zachęcam do tego. No i dobra, generalnie co się działo, bo słuchajcie, jak możecie zobaczyć, mam o wiele więcej zabójstw, mam inny w ogóle stan konta mój na serwerze, to jest tysiąc, mam w ogóle tysiąc siana, możecie się zaraz zastanawiać, ale skąd ty, co potwór, to masz? No i generalnie dużo też stałem czasu, jak sami widzicie, cztery godziny spędziłem na serwerze i stałem tutaj, o, w tym, tym, żeby skrzynkę czasu dropnąć, ale finalnie tego klucza jeszcze nie dropnąłem do tej skrzynki, także no niestety ciężko, więc, więc tutaj niestety z tym może być problem. A, no i teraz jestem sobie w ogóle na Federze, w pierwszym odcinku widzowie byłem na Lunarze, ale jednak stwierdziłem, że na Federa wejdę, więc zobaczmy sobie w ogóle jeszcze sklep za cza-, sklep za pieniądze i za czas, co ja tutaj mogę kupić. Ogólnie tutaj, jak sami widzicie, tak naprawdę te tysiąc moje, no to raczej no tylko te pyłki możemy kupować. I tak samo tutaj sklep za czas, no mamy tutaj klucze, klucz gwiezdny i kosztują tak naprawdę jeden dzień i dwanaście godzin, także no totalnie brakuje mi jeszcze sporo czasu, żeby m-, można było kupić sobie cokolwiek stąd. Fragment kosmosu tak naprawdę jeden mogę sobie kupić, to gigalipa. Ale przygotowałem dla was coś specjalnego, ponieważ mam jeden kluczyk. Mam klucz do gwiezdnej skrzyni, którą, którą sobie dzisiaj otworzymy. Jak sami widzicie, tak wygląda mój stan tych wszystkich pyłków. Zrobimy sobie dzisiaj również upgrade, tak mi się wydaje, naszego ekwipunku. No, także zrobimy sobie upgrade E Q, także lecimy do up-, do upgradera. No i tutaj mamy, słuchajcie, tego Gandalfa. Ja z Gandalfa mam zrobioną główkę. E, Elytrę mam Aragorna, ale Elytry w sumie nie opłaca mi się teraz jakby ulepszać, totalnie bez sensu chyba ją teraz ruszać. E, ulepszyłbym sobie po prostu gdzieś tam może spodnie na, y, Gandalfa również, bo nie mam tego zrobionego. Ja je chcę ulepszyć, jeszcze ich nawet nie zrepairowałem, masakra, dajcie spokój, ale amatorszczyzna. W ogóle czytałem wasze komentarze, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które pis-, pisa-, pisaliście mi generalnie, żebym sam odkrywał również ten serwer, bardzo fajne to było i swoje protipy dawaliście mi, jak mogę tutaj, że tak powiem, podziałać, więc bardzo wam za to dziękuję. Ja też sobie gdzieś tam to wszystko poogarniałem poza odcinkiem i teraz, słuchajcie, tu sobie szybko zrobimy, z-, zmienimy. No i oczywiście mieczyk. Wydaje mi się, że mieczyk też będę chciał sobie zrobić. Nie wiem, czy się uda w ogóle, ale no mam nadzieję, że mi starczy, więc zobaczymy. O, darmowe klucze? Nie no, darmowe klucze właśnie odebraliśmy. Właśnie ten darmowy klucz odebraliśmy z Discorda, dlatego no, żeby nie było. E, teraz tak, idziemy sobie do Gandalfa. No jak widzicie, mieczyk, no to jest za osiem, tak? Natomiast spodnie są tylko za dwa, więc sobie weźmiemy po prostu spodnie na spodnie Gandalfa, także super. E, ulepszymy sobie. I teraz tak, tu mamy generalnie rzeczy na pieraka. Rzeczy na pieraka też sobie można dzisiaj porobić. Ogólnie myślałem nad tym, żeby główkę sobie ulepszyć na pewno na napieraka, no bo to wiecie, też będą widzieli, że e, kurde, nie, z kim mają do czynienia. Niby za szesnaście pyłków Jest mieczyk, ale jednak wolałbym główkę. Gdzieś tam poniekąd ta ochrona też jest dla mnie ważna, więc główkę sobie napieraka już zrobimy. No i ewentualnie może buty sobie jeszcze przerobimy z takich rzeczy. Dajcie znać w ogóle widzowie, jakie wy macie sety tutaj i do jakiego seta już doszliście. Tak mi się wydaje, że, że wy pewnie też macie jakieś giga dobre sety, więc możecie napisać w komentarzu. E, no ja te pyłki zbieram sobie poza gdzieś tam odcinkami, żeby, żeby was nie zanudzać. Zabójstw mam już osiem, także też sobie to, pnę się powoli w tej topce do góry. Może to nie jest jakoś dużo, ale wiecie, na to jak dopiero zacząłem, to myślę, że to jest bardzo spoko opcja. Także ulepszamy, słuchajcie, buty sobie na napieraka. No i zostały nam tylko dwa pyłki, nic za te dwa pyłki aktualnie nie zrobię, więc, e, więc zaraz sobie po prostu tego, tego całego seta ubierzemy. No napierśnik też mam jeszcze nieulepszony. E, I czy coś sobie stąd mogę wymienić? W ogóle pokazywaliście mi, że jest ukośnik wymień. Ja sobie mogę jakby wszystko tutaj po kolei e, gdzieś tam e, wymieniać, także to jest bardzo fajna opcja. E, bardzo mi się to podoba i cieszę się, że mi o tym powiedzieliście, bo ja o tym szczerze nie wiedziałem. O, założymy sobie główkę napieraka. No w ogóle pelerynka mi się zbugowała na Federze. <laughs> Bez kitu. <laughs> Masakra. Te zbugowane pelerynki na Federze. Będziecie napisać, czy też coś takiego macie. E, o, czemu ja idę do Kowala, skoro ja potrzebuję neterytu teraz? Ja pierdzielę. Jak ja jestem dzisiaj upo, taki nieogar jestem dzisiaj, widzowie. Ej, jeszcze nie mam żadnych stopek neterytowych? Serio? Ja pierdzielę. Ej, wszystko musiałem przerobić, ale no dobra, to zaraz sobie to otworzymy, podlecimy sobie jeszcze tylko szybko po, słuchajcie, mam w ogóle mało, mało fajerwerków. Podlecimy sobie szybko po mm, neteryt, yy, no bo jednak się przyda nam ten neteryt, więc podlecimy sobie szybko. Yy, I kurczę, trzeba go zgarnąć, nie? Tutaj widzę dużo Steve'ków biega, ale to zawsze tak jest. W ogóle najwięcej osób zauważyłem, że gra koło szesnastej, szczerze. Najwięcej osób wtedy gra. Ja mam o tyle też plusa, że kurde, często trafiam tak, że gracze nie chcą się ze mną bić. I dwa neteryty już zdobyłem, o co chodzi? Nagle tak dwa, dwa neterytu wpadło. Totalnie nagle. Nie wiem, kogoś słyszałem, ale... A, tam jest jakiś ziomal ze skalmarem, jakimś takim dziwnym zbroją. Nie wiem, co za zbroja. Jeszcze jej nie, nie ogarniam wszystkich zbroi, ale mamy tak, jedną sztabkę neterytową. To dosyć mało. Jestem ciekaw... O, dobra, siedem neterytowych sztabek, elegancko. Dobra, nakopiemy sobie, elegancko wystarczy, także siemanko. No i co? I wracamy, słuchajcie, od razu, nie ma co. Ja tu, przy, ja tu przyjechałem tylko po neteryt, człowieku, tak o, normalnie, wracam już na tego. Zaraz się poklepiemy, widzowie, także na spokojnie, wracamy sobie na spawna. A, no i obiecałem też widzowie, że pozdrowię, generalnie pozdrawiam wszystkich chłopaków, którzy byli dostępni tak naprawdę koło zerowej wczoraj i sobie razem tam graliśmy, gadaliśmy, ja sobie wtedy kopałem akurat M E na tam na strefie P V P. Pozdrawiam was wszystkich, nie pamiętam waszych ników dokładnie, ale chciałem was bardzo serdecznie pozdrowić, bo <laughs> kurde, giga umililiście mi czas i tam daliście też skromne donejciki, także dziękuję bardzo w postaci itemas, itemasów. W ogóle nie wiem, czemu ja zdejmowałem, kurde, nie wiem, czemu ja zmieniłem ten miecz na diaksowy, skoro to było, nie no, bez sensu było zmieniać miecz na diaksowy, szczerze powiedziawszy, skoro i tak go nie ulepszyłem, bo mnie nie było stać jeszcze. O, tutaj jakiś ziomeczek. <laughs> Mogę S S ja fan. <laughs> No pewnie, cykajcie S S, jak mnie widzicie, to cykajcie S S, a pewnie, że tak, to jest bardzo miłe w ogóle. E, no i myślę, że przyszedł czas, żeby otworzyć sobie skrzynkę, bo chciałem ulepszyć dzisiaj itemy i otworzyć sobie skrzynkę, także myślę, że tą skrzynkę można otworzyć, zobaczymy, co nam z niej dropnie.
To jest ogólnie skrzynka gwiezdna, czyli jest to najsłabsza skrzynka. Nie dropią z tego jakieś rewelacyjne rzeczy, natomiast uważam, że jeżeli dropnie jakiś na przykład fragment seta, to będę mógł wam go po prostu rozdać, dlatego że uważam, że to komuś na pewno się przyda. A jeżeli dropnie z tego miecz Gandalfa, co jest naprawdę fajną rzeczą, to ten miecz też również pójdzie na giveaway. A jeżeli jakiś kluczyk na przykład lepszej skrzynki, to tworzymy sobie od razu lepszą skrzynkę, nie? Także uwaga, trzy, dwa, jeden, pu! Aha, okej. Drapnął mi się shulker, okej, fajnie, super. No, shulker raczej nie pójdzie na konkurs, bo nikt by nie chciał shulkera, okej, potwór. Yy, jeszcze, niech ja zobaczę, okej, shulker jest jednym z chyba, nie jest to najgorsza rzecz, jaką mogłem dropnąć, szczerze powiedziawszy. Ze wszystkiego bym się cieszył, ale nie z shulkera, no ja pierdykam. Ale najgorzej, no kurde, tak się nastawiłem na tą skrzynkę i ajajaj, niedobrze, niedobrze. <laughs> Giga niedobrze, w ogóle trzeba sobie jeszcze dokupić fajerwerki, mam bardzo mało fajerwerków, zauważyłem. I powiem wam szczerze, że z, fajerwerka, że z fajerwerkami jest tutaj problem ogólnie. Odczuwam dosyć duży problem z fajerwerkami, także no nie wiem, w sensie kurczę, nie wiem, czy też tak macie, ale, ale masakra. Dobra, także pójdźmy sobie tam na strefę, zobaczymy, może kogoś spotkamy, może z kimś się uda poklepać i, i myślę, że będzie spoko. Oj, dwóch Steve'ków, elegancko, nawet trzech. Dobra, jeden i tam wraca jeszcze jeden. Oj kurde, nie zdążyłem, nie zdążyłem go hitnąć, a tutaj jest chyba jakiś jeden? O, tam, le-, tam leci, dobra. No i git. No i git, dziewiętnaście, super. O, z tym się, ten się nie chciał ze mną klepać, więc też śmieszna sprawa. Nie wiem, to tak podlatują i kurde od razu uciekają. Nie wiem, czy też tak macie, czy też spotykacie często takich graczy, że podlatują i uciekają, ale dwa fragi eleganckie wleciały. Super opcja. No wiecie, jakoś muszę ten ranking zdobywać, nie, jakby totalnie nie, nie wyzywajcie mnie z tym bambik i zdobywam na jakichś żelakach, no bo to, kurde, większość graczy tak naprawdę zdobywa na tych żelakach te fragi, więc gdzieś tam uważam, że to jest normalne, że po prostu gracze zdobywają ranking w ten sposób. Tu się od razu biją jacy, jak, jacyś dwaj, tutaj ta osoba raczej nie wyjdzie. Ej, co jest, co jest, co jest, o kurde, zaraz czeku, będzie dedzik, nie? Ej, pierwszy dedzik, ja, ja powiem wam, że czekam na to, aż będzie <laughs> pierwszy dedzik, się tak tego boję, masakra, nie? Szczerze. Giga, giga się sram pierwszego deda na, tych, na tym box P V P, ale, ale spokojnie, akurat tutaj myślę, że damy sobie radę, totalnie chillerka. W ogóle uciekanie na tym trybie jest giga proste, tak naprawdę wystarczy mieć troszkę tych fajerwerków w zapasie. No ale właśnie u mnie jest ten problem, że fajerwerków coraz mniej, <laughs> więc z tym, z tym może jest, może jest i lekki problem, można powiedzieć. Ale także też najbardziej wam polecam grać, jeżeli już macie jakieś temy, to grajcie sobie w tych godzinach, gdzie jest najwięcej graczy, bądź ewentualnie jak jest najmniej, czyli giga w nocy, nie? To wtedy się spoko gra, bo można sobie te, te surowce pozbierać. A w tej właśnie tych, tych momentach, gdzie jest najwięcej graczy, można się fajnie poklepać, także jak ktoś lubi się klepać, to też znajdzie coś dla siebie, a jak ktoś nie lubi się klepać, to kurczę wieczorem se grajcie albo giga rano, to wtedy jest mało, mało na przykład graczy. Przed szkołą można sobie wchodzić, ja przed szkołą też sobie gdzieś tam na tą strefę A F K wchodzę. Ogólnie pokopałbym sobie, widzowie, tego pyłu, żeby sobie, kurde, więcej e, rzeczy ogarnąć, a mianowicie przede wszystkim więcej fajerwerków. Mam tylko dwanaście fajerwerków, więc jest trochę dyntka i się na mnie fokusują jakieś chłopaki. Kurde, powiem wam, że może być problem z tym, żeby te fajerwerki znaleźć. Zjedzmy sobie nocza, zjemy sobie nocza jednego. Ja tych noczy mam trochę, także na spokojnie. Myślę, że damy sobie radę. No i można popróbować. Tu jakiś... O, to Sebo jest, elo Sebo. A to Sebo to jest ziomal, ty bez kitu ja zacząłem Sebo klepać, jak Sebo to ziomal. Właśnie o tym Sebo wam mówiłem. O, wow, no kurde. Mnie leją jakieś czeku bambiki, nie? Daj spokój. Co ty, człowieku, do szefa tak podchodzisz? Do szefa to od razu jeszcze z shiftem, z shiftem od razu, a nie, człowieku. Ja se tu przyszedłem pokopać ten pyłek. O, księżycowy pył zebrać, właśnie, to mi jest potrzebne, giga. No kurna, no. O, no właśnie, od razu lepiej, od razu lepiej. Pokornie, pokornie, dziękuję bardzo. Dzięki za donajcika, Aronski, dzięki wielkie. No i o to chodzi, widzowie, patrzcie, tak się robi, widzowie community. Jakbyście chcieli, żebym klan założył, to kurde, widzowie. Klan też na pewno założymy, nie ma problemu, nie ma problemu. Ła, no kurde. Prawie mnie zabił jakiś dzban, ty. Ja pierdzielę, ale niemiły, niemiły chłop, nie? Dajcie spokój. Sta- takiego na pewno tam babcia mówiła, że nie jest wcale z niego fajny kawaler. No, mi babcia mówiła, że fajny chłopak jest, a jemu mówiła, że jest gigahamem. Tak mu pewnie mówiła. Na sto procent, ja jestem tego pewien. No i tylko kurde, najgorzej, że mam tylko dziesięć tych tych. E, tylko dziesięć tych fajerwerków, dlatego muszę uważać strasznie. A z tymi fajerwerkami to mówię, cały czas mam problem, żeby, mi, żeby je tutaj ogarnąć sobie, także no wiecie jak jest, nie? O, tu chłopaki chodzą za mną bez kitu cały czas i się leją między sobą, masakra. Ty, pilnują mnie, pilnują mnie, czy aby na pewno C-potwór szef nie dostaje obrażeń. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, popieram takie zachowanie, tak można robić. Ewentualnie jeszcze można ogarnia, ogarniać itemki dla C-potworka, też fajnie, przygarnę, przygarnę. Żeby tutaj zacząć dobrze ten, wjechać z buta w tą rozgrywkę, także elegancko. A on spoko gość jest generalnie, spoko gość się wydaje. W ogóle Sebo tak samo, bardzo spoko chłopaki, bardzo w ogóle mili, mile, miłe osoby tutaj spotykam na tym serwerze, bardzo mnie to cieszy. Takich samych przyjaznych graczy do mnie nastawionych, to jest bardzo fajne i dawno się nie spotkałem z takim, z takim, z takimi fajnymi graczami, także pozdrawiam was wszystkich cieplutko. No i myślę, że spoko sprawa. O, i cały czas widzowie piszą, piszą mi ten. Seba mi na przykład pisze, czy chce do klanu, do Seby, ale wiecie co wam powiem? Seba, jesteś super gość, ale ja będę chciał zakładać swój klan niedługo, także raczej też do klanu nie będę dołączał. E, po prostu chcę mieć swój klan, chcę swoich widzów dodać do klanu, także, także wiesz jak jest. Dobra, E C, w ogóle dziękuję za te pyłki. Przez to, że mamy siedem pyłków, będziemy mogli coś sobie chyba za niedługo też ulepszyć, bo mam napierśnik Aragorna, mam na dziewiąty level napierśnik. A można ten napierśnik ulepszyć już chyba na kolejny level. Ale to sobie zostawimy i pozbieramy sobie na mieczyk. A teraz sobie jeszcze, słuchajcie, kupimy elegancko fajerwerki, bo wiecie jak to jest z tymi fajerwerkami, mówię wam. Z tymi fajerwerkami to jest taka tragedia, patrzcie, szesnaście jest za, jakby szesnaście tego pyłku jest za cztery fajerwerki, czyli tak naprawdę stack tego No to, no wiecie, o co mi chodzi generalnie, no tragedia jakaś, nie? Totalna, totalna tragedia i amatorszczyzna, że aż tyle trzeba, no ale trzeba niestety. Ty, widzowie, jak mi tutaj jeszcze, kurde, Oli daje wymianę, nie? To robimy wymianę z Olim, ty. Oli co wymianę chciał, ale ja za późno kliknąłem. Ale tutaj donejcik wlatuje, dzięki Oli, dzięki, dzięki. Ja pierdzielę, ale donacior. Dzięki Oli, Oli to jednak ziomal. No, także pozdro Oli, jesteś na odcinku. Dzięki wariacie, super jesteś. Pozdro, pozdro.